To jest doktor Michał Wrzosek, jeden z najbardziej popularnych dietetyków, jeśli chodzi o media społecznościowe. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak krok po kroku wykorzystuje Michał swoją strategię w mediach społecznościowych, co możesz skopiować od niego, aby też urosnąć, ale także znalazłem pewien mankament w jego treściach, które mógłby udoskonalić, dzięki czemu pozyskałby jeszcze więcej klientów do swojej firmy Centrum Respo. W pierwszej kolejności zobaczymy to, co jest wizualne, czyli na pierwszy rzut oka rzuca nam się oczywiście doktor dietetyki Michał Wrzosek. Na pewno znana postać dla większości Polaków, nie ma co oszukiwać. Jeśli ktoś ma styczność z social mediami, na pewno chociaż raz w życiu widział doktora Wrzoska, moim zdaniem nawet częściej niż raz. sześćset prawie pięćdziesiąt tysięcy obserwujących na samym Instagramie. Wzrosty pod względem Social Blade'a, z tego co widać, tutaj co najmniej kilkaset do kilku tysięcy miesięcznie wzrostu. Są to imponujące wyniki, tak naprawdę doktor Michał Wrzosek stworzył pewną machinę, która moim zdaniem dzisiaj jest nie do zatrzymania. Nawet patrząc na jego materiały, które już wcześniej wrzucał, które w ostatnich latach naprawdę wymasterował, też widać, że osoby pomagają mu w tym wszystkim. Jest pewny nawet człowiek, który ma swojego Instagrama, który pomaga mu nagrywać treści. Jednak patrząc po same pomysły, po zamysł tego, tutaj liczby same się bronią, no i oczywiście ta machina będzie działała dalej. Tutaj nawet gdyby Michał Wrzosek troszeczkę sobie zluzował, no bo jeśli zobaczymy, ile on rzeczy publikuje na samym Instagramie, trzeba jeszcze dodać tutaj TikToka, YouTube'a, na Facebooku pewnie też zaraz możemy to zweryfikować, publikuje. Tak, jak widzimy tutaj od razu też doktor Michał Wrzosek publikuje multiplatformowo. On w ogóle, jak dobrze kojarzę, zaczynał właśnie z Facebooka, ale tutaj nie, nie chodzi o to, czy on wrzuca na Facebooka, czy na Instagrama. Multiplatformowość oczywiście tutaj istnieje i zwróćcie uwagę na to, że tutaj same statystyki z Instagrama, materiałów wrzuconych średnio to jest co najmniej sześćdziesiąt materiałów w miesiącu. No, nawet tutaj często jest ponad setkę miesiąc do miesiąca porównując. Także patrząc tutaj na systematyczność, na pewno Michał Wrzosek jest w tym wymasterowany. Samo to utrzymanie tego przez wiele miesięcy, bo tutaj mamy statystykę praktycznie roczną, no to jest to bardzo imponujące i godne do naśladowania. Oczywiście na starcie bardzo ciężko to zrobić, ponieważ no, nie mamy ani zasobów finansowych, żeby ktoś nam w tym pomagał prawdopodobnie, ani oczywiście też nie mamy takich zasobów w przestrzeni czasowej. Wiem, że to może być na początku trochę problematyczne, więc zacznijcie chociażby od tych dziesięciu materiałów w miesiącu, aby być systematycznym i potem zwiększyć sobie tę liczbę. Oczywiście w miarę możliwości zasobów, im częstsza publikacja, co udowadnia Michał Wrzosek, tym lepsza. To jest po części efekt wyskakiwania z lodówki, ale też publikując coraz więcej, mamy coraz więcej danych, czyli co możemy jeszcze nagrać, co ulepszyć, jaki format działa najlepiej. Testowanie jest jak najlepszym rozwiązaniem i widać to po Michale Wrzosku, że on oczywiście ma ten materiał na bardzo wysokim poziomie, jednak on nie dąży do takiej perfekcji, że nie wrzucę materiału przez tydzień, bo coś na przykład słabo poszło. Tutaj jakiś, nie wiem, załóżmy jego filmik ma tutaj dwieście czy sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń i mógłby powiedzieć, no okej, a kolejny zrobił pół miliona, to nie ma sensu czegoś takiego robić. Nie, on sukcesywnie i ma podcast, ma swoje materiały na YouTubie, jest naprawdę w tym systematyczny i to też Wam rekomenduję. Jeśli chodzi o treści, zwróćcie uwagę na to, że to są bardzo często wiralowe formaty. Przejdziemy na Instagrama i też Wam pokażę, jak to krok po kroku wykorzystuję. Używanie bardzo znanych słów, na przykład najgorszy fast food, najlepsze frytki z McDonalda, te produkty z Lidla Ci polecam. Po prostu coś, co bazuje na po pierwsze obrazowości, co możemy zobaczyć chociażby na tym materiale, gdzie mamy jasno obrazowe przedstawienie osoby, która stoi w sklepie i mówi: najdziwniejsze połączenie smaków na kanapce, które lubisz, daj znać w komentarzu, jest to call to action. Oczywiście te call to action na, na komentarze jest fajne, bo daje jakieś tam pole do dyskusji. W jego przypadku raczej call to action na obserwację nie ma już żadnego znaczenia, ponieważ ludzie i tak go obserwują. Na starcie, gdy jesteś na początku swojej drogi, rekomendował raczej bym dawać call to action na czystą obserwację, czyli zaobserwuj mi profil, bo X Y Z. No i także tutaj mamy tą obrazowość na przykład właśnie w sklepie. Co bym wybrał na zdrową kanapkę w Biedronce? E, najlepsza i najgorsza e, kanapka z kurczakiem w fast foodzie. Więc mamy tutaj jasno przedstawione krok po kroku taką obrazowość. Kolejna rzecz to oczywiście podcast, zapraszanie ciekawych gości i wycinki z tych podcastów. Kolejne rzeczy no to oczywiście znane osoby, które gdzieś tam występują w tych podcastach. Zestawienie właśnie A kontra B, teraz bardzo popularny i wiralowy, można powiedzieć, model pro-, produkcji takich treści. No i oczywiście materiały z żoną, gdzie często pokazywane są różne challenge w formie randki, w formie jakichś tam wyzwań. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. No i współpraca z różnymi twórcami, takie rzeczy typu właśnie masz minutę, aby kupić najlepsze rzeczy w Biedronce, ja wybiorę jako dietetyk, jako doktor dietetyki tak naprawdę, co jest wartościowe. Fajne, angażujące, jednocześnie lekka treść, ale zawsze dająca jakiś tam ułamek wiedzy. To nie są jakieś głupkowate filmy, bo nawet tutaj moglibyśmy sobie zobaczyć, że on nic nie mówi, tak? Robi mimikę, tu je czekoladę, ale pokazuje wartość, tak? Czyli na przykład czemu warto zjeść takiego batona zamiast takiego? Czemu dwa cukierki lepiej niż cała paczka cukierków? Niby proste rzeczy, ale bardzo dużo ludzi na pewno potrzebuje też takiej edukacji, a widać, że Michał Wrzosek raczej idzie do jak najszerszego grona, tak? Ponieważ ludzie, którzy potrzebują usługi dietetycznej, to jest zarówno i pan Kowalski, pani Grażyna, ale też jakiś doświadczony przedsiębiorca. Także w przypadku doktora Michała Wrzoska idealnie sprawdza się format wiralowy, jednak pamiętajcie, że to nie jest zasada, żeby każdy mógł z tego korzystać, bo mam świadomość tego, jeśli mamy jakieś takie naprawdę mocno specjalistyczne formy B dwa B, gdzie po pierwsze jest bardzo mało klientów w samej Polsce na naszą usługę, no to trafianie z wiralem nie ma najmniejszego sensu. O tym bardzo dobrze mówi ostatnio Szymon Negacz, że im prostsze treści daje, tym te kwalifikowane leady wtedy są o wiele, proces tego kwalifikowanego leada jest o wiele dłuższy, ponieważ zgłaszają się firmy, które w ogóle albo nie potrzebują takiej usługi, co on oferuje, albo po prostu nie są w stanie zapłacić za taką usługę, bo są dla, dla nich po prostu za drodzy. Więc mamy tutaj ogólnie te treści wiralowe i oczywiście sam format, możecie przemyśleć to, co możecie zastosować. Moim zdaniem na starcie każdy może zastosować taki format, czyli porównanie A i B, Jakieś wycinki podcastów, jeśli prowadzicie, znane nazwy, znane marki, wszystko tak naprawdę możecie skopiować w formie takich formatów, niekoniecznie jeśli jesteście dietetykami, żebyście robili jeden do jednego, ponieważ bardzo często wtedy widać taką inspirację, ale jeśli działacie w innej branży, jak najbardziej możecie sobie to skopiować, taki sam format, tak? Czyli porównanie te A i B, znane nazwy, znane marki, znane osoby jakieś, fajne jakieś doświadczenia, dużo też jakaś kadrowość, tak? Żeby tutaj coś podbiegasz, mówisz, te zwane visual hooki, zarówno te słowne, jak i obrazowe. Ale jak przejdziemy do samych treści, no tutaj mamy oczywiście opis, tak? Bardzo często to, co mówiłem, używa tego call to action na komentarze. I to z zasady jest fajne, to z zasady na pewno jest potrzebne, ponieważ wywołuje dyskusję, gdzieś tam porusza też serca ludzi, aby skomentować to. Jednak jest takie ale, które mógłby wykorzystać szczególnie w postach związanych z transformacją klientów. Zwróćcie uwagę na to, że bardzo często w tych transformacjach klientów, co zaraz pokażę Wam na kolejnych przykładach, daję dwa nieklikalne linki. No bo na Instagramie nie ma klikalnych linków. Można je umieścić oczywiście na Facebooku. Jeśli umieścicie sobie rolkę na Facebooku, to w komentarzu możecie umieścić taki klikalny link, na przykład do odcinka na YouTube, aby przenieść widza. Tutaj natomiast no to tak nie działa, tak? No bo nikt nie może kliknąć. Zaraz zresztą Wam pokażę to na żywym przykładzie. Mamy tutaj przykład jakiejś pani, tak? Która, Agnieszki, która schudła dwadzieścia trzy i pół kilograma. No i generalnie musiałbym to skopiować. I w momencie, kiedy sobie skopiuję, wejdę na stronę i mamy tutaj stronę lądowania, tak? Czyli w przypadku jego model subskrypcyjny, standard, premium, V I P o różnych wariantach cenowych, tak? Ogólnie strona jest bardzo czytelna, jest ładna. Wracając do, same tre- do samej treści. Zwróćcie uwagę na to, że nawet są jakieś promocje za po dziesięć procent taniej do jakiegoś tam y, dnia, tak? Ogólnie to jest bardzo spoko opcja, jednak pamiętajcie, że ludzie zazwyczaj oglądają oczywiście treści w social mediach poprzez komórki. I w momencie, kiedy mamy komórkę, raczej mało prawdopodobieństwo jest takie, że ktoś skopiuje ten link i on sobie wejdzie, zapisze, albo wejdzie na komputer i, i wpisze, tak? Albo wejdzie na profil. No oczywiście możemy zakładać, że ktoś tam wejdzie na profil i kliknie w ten link, bo tutaj akurat jak robiłem screena z wczoraj, to jeszcze był link do live'a, który prowadził razem z innymi dietetykami, a tutaj mamy oczywiście ten do Centrum Respo, czyli do jego głównego produktu, do jego głównej firmy, tak? Ponieważ Centrum Respo tak naprawdę jest oddzielnym bytem, a Michał Wrzosek jest właścicielem, który gdzieś tam pomaga promować, bo obecnie już nawet Centrum Respo ma oddzielny profil, na którym są inni dietetycy. Jaka jest propozycja taka bardzo szybka do zastosowania? Zwróćcie uwagę na to, że można użyć automatyzacji. Automatyzacja jest tutaj naprawdę w bardzo prosty sposób, bo albo możemy po prostu zbierać bazę mailową pod jakieś hasło, czyli skomentuj słowem X Y Z, a dam Ci lead magnet, czyli jakiś darmowy poradnik, dam Ci jakiś wzór diety, czy cokolwiek tam innego moglibyśmy zaoferować. Dzięki temu Zbieramy sobie te imię i e-maila i potem możemy w komunikacji mailowej dalej przekazywać informacje, że jest jakaś promocja i tak dalej, co na pewno robi to pan Wrzosek, no bo wystarczy zobaczyć po prostu, jak ten biznes jest prowadzony. Ta baza kontaktów, baza mailowa jest przeogromna, ale patrząc na to, jak to można wykorzystać inaczej, nie tylko dawać właśnie pod lead magnet, ale dawać pod link w opisie. Czyli możemy po prostu dać bardzo proste wezwanie do działania, skomentuj na przykład słowem dieta, a wyślę Ci wszystkie informacje wiadomości prywatnej. Wtedy w momencie ustawiamy ManyChata, aby automatycznie wysyłał link wiadomości prywatnej. Wtedy ta subskrypcja na przykład właśnie na ten standardowy plan mógłby spokojnie, spokojnie kilkukrotnie wzrosnąć, ale możemy sobie to też po prostu policzyć. Załóżmy, że bez automatyzacji zasięg posta wygenerował dwieście tysięcy. To jest jak najbardziej możliwy zasięg, patrząc po ilości polubień, ale też po ilości, ilo, ilości osób, które po prostu, liczbie osób, które obserwuje. Więc mamy tutaj jasne wskazówki, że ten post mógł pewnie powyżej spokojnie stu tysięcy wyświetleń wygenerować, ponieważ on w większości będzie trafiać do osób, które nas już obserwują. Jeśli wejdziecie sobie w statystyki Instagrama, to tak możecie zobaczyć, zresztą zaraz Wam to pokażę. Zwróćcie uwagę na to, że to jest jeden z moich postów, gdzie właśnie była ustawiona automatyzacja ManyChat na konkretnie na lead magnet w formie mini kursu, który był dostępny za darmo. Tutaj mamy wyświetlenie czterdzieści cztery tysiące, ponad dziewięćdziesiąt procent osób to są obserwujący. Ja na chwilę obecną mam czterdzieści trzy i pół tysiąca obserwujących, także większość ludzi, która mnie obserwuje, widziała ten konkretny post. Więc podejrzewam, że u pana doktora Michała Wrzoska spokojnie ten post też mógł wygenerować na przykład sto tysięcy, ale załóżmy optymistyczną jakąś wersję dwieście tysięcy. Mając dwieście tysięcy, zakładamy, że jakiś tam przez nieklikalny link wejdzie chociażby te pięćset. Na bazie tego mamy około stu klientów, dzięki czemu to wygeneruje dwadzieścia trzy, prawie dwadzieścia cztery tysiące, zakładając oczywiście ten najtańszy plan na miesiąc. Natomiast, gdy damy sobie automatyzację, na przykład właśnie na te konkretne słowo, skomentuj słowem dieta, a wyślę Ci link, który sobie zobaczysz ofertę. Właśnie ten link do Centrum Respo, tak? Jeszcze można sobie oczywiście mierzyć, bo widać, że on sobie to mierzy poprzez dieta kropka i g, znaczy myślnik I G, tak? To on może sobie to weryfikować, kto przyszedł z I G. Na prostej automatyzacji, która będzie kosztowała dosłownie grosze miesięcznie, bo tutaj spokojnie by kilka tysięcy nawet kontaktów mogło wlecieć, ale patrząc na to, nie zbierając oczywiście kontaktów, bo chodzi mi o kontakty w formie osób, które napiszą na Instagramie. Bo tutaj oczywiście możemy dawać jakąś auto-, automatyzację związaną właśnie z tym lead magnetem, możemy dawać na przykład pod wiadomość prywatną, napisanie wiadomości na maila, jakiegoś bardzo jakichś prostych takich rzeczy, ale tutaj zakładamy po prostu czyste. Piszesz taki i taki komentarz, a ja Ci wysyłam link do mojej oferty, tak? Najpro-, najprostsze, sprawdź dietę tutaj, tutaj. I zakładamy, że z automatyzacją ta proporcja się troszeczkę zmienia, czyli zasięg też mamy dwieście tysięcy, choć moim zdaniem wtedy zasięg by na pewno wzrósł, ponieważ by było o wiele, o wiele więcej komentarzy, by to mogło się ponieść dalej. C T A z wysłanym linkiem w D M, załóżmy nawet te piętnaście, zero przecinek piętnaście procent, że to będą osoby, które kupiły z tych dwustu tysięcy. Nagle mamy około trzystu klientów i to już jest ponad siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Także no tutaj mamy wzrost praktycznie trzykrotny, dzięki czemu moglibyśmy zarobić jeszcze więcej na takim, na takiej usłudze, akurat tutaj subskrypcyjnej, która idealnie moim zdaniem pod takie szybkie quick wins mogłoby się sprawdzać automatyzacja w ManyChat. I to możecie też wykorzystywać w swoim, w swojej ofercie, w swoim produkcie, jeśli korzystacie na przykład właśnie z Instagrama. Jest to idealne narzędzie do tego, aby skalować swoje wyniki sprzedażowe. Pamiętajcie, że samo tworzenie treści na Instagramie jest potrzebne. Edukacja, pokazywanie wiedzy, pokazywanie siebie, swojego stylu życia jest istotne, jednak jeśli te posty nie będą finalnie prowadzić do sprzedaży, i tu nie chodzi o taką chamską sprzedaż typu kup ode mnie, kup ode mnie i tak dalej, ale po, poprzez na przykład zbieranie bazy mailowej, jeśli jesteście troszeczkę mniejszymi twórcami niż doktor Michał Wrzosek, który ma pewnie kilka, kilkanaście albo może nawet już i kilkaset tysięcy e, zbiory w bazie mailowej, jeśli chodzi o maile, ale no jeśli jesteście na początku swojej drogi, zastanówcie się, czy stworzenie jakiegoś lead magnetu, czy nawet jakiegoś lower ticket produktu, na przykład jakiegoś mini e-booka, mini poradnika wideo, cokolwiek, gdzie będzie wprowadzał do tej propozycji wartości, do tej drabiny wartości Twoich droższych usług bądź produktów, możesz nagle fajną sobie bazę taką budować, edukować i dzięki temu upsellować lub cross-sellować. Następnie właśnie możemy bezpośrednio dawać jakiś link do oferty, wiadomości prywatnej. I prosty przykład, linki klikalne zawsze o wiele lepiej będą działały w momencie, kiedy coś wyślemy i ktoś może bezpośrednio jednym kliknięciem to zrobić, a nie wpisywać na przykład w przeglądarkę nazwę firmy, bądź będziemy zmuszać go do tego, aby na przykład skopiował to, tak? To jest o wiele dłuższa droga, a w zakupowych tych wszystkich schematach powinniśmy dążyć do tego, że przede wszystkim oczywiście upraszczamy cały schemat. Także prosta bardzo automatyzacja do zastosowania z kilkoma kliknięciami i osoba od razu jest przenoszona na stronę, może podjąć decyzję, może sobie wyliczyć, może zobaczyć, który standardowy. Oczywiście to wszystko są wyliczenia, takie mm, estymacje tak naprawdę, ponieważ te wyniki mogą być zarówno lepsze, jak i gorsze, jednak patrząc na sam schemat, Instagram idealnie się sprawdza pod to, aby pozyskiwać klientów również w taki sposób na bazie case studies. Jeśli natomiast nie wiesz, jak zastosować te wszystkie automatyzacje, jak stworzyć lejek marketingowy, który będzie przynosił Ci nowych klientów na Twoje produkty bądź usługi, to zapraszam Cię do współpracy jeden na jeden, w której krok po kroku zastosujemy to wszystko. Znajdziesz wszystkie informacje na biznes w dresach kropka p l. Jest to dedykowana usługa głównie do osób, które już działają w social mediach, a potrzebują po pierwsze zwiększyć zasięgi, ale też oczywiście zwiększyć sprzedaż, no i sensownie ułożyć lejek sprzedażowy, który będzie pracować na siebie, nawet w momencie, kiedy nie będzie siedzieć na Instagramie czy na innym social mediach. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym.